Dziś w serwisie informacyjnym między innymi powiat krośnieński otrzymał promesę na budowę drogi łączącej rafinerię w Jedliczu z Krajową 28. W Krośnie obradował Sejmik Seniorów. Będzie też zaproszenie na 43. Krośnieńskie Spotkania Teatralne. Ponad 88 milionów złotych dofinansowania z Rządowego Funduszu Polski Ład, program inwestycji strategicznych, otrzymał powiat krośnieński na budowę nowej drogi, która połączy Krajową 28 w miejscowości Potok z drogą powiatową relacji Jedlicze Dobieszyn-Krosno w miejscowości Jedlicze.
Ja nigdy nie obawiałem się o tym, że nie uda nam się wybudować tej drogi. Po decyzji wcześniejszej, przegłosowaniu przez radnych Rady Powiatu Krośnieńskiego o zabezpieczeniu środków na dokumentację 460 tysięcy, bo dokumentacja, mamy umowę podpisaną do 31 grudnia, ma być dokumentacja gotowa na wybudowanie zjazdu z drogi krajowej, odcinek drogi łącznie z wiaduktem. Także nie obawiałem się o to. Walczyliśmy nie tylko ja, ale wiele osób. Z panem Piotrem Babinecem, z panem wiceministrem Weberem, wyjazdy do Warszawy, żeby te środki otrzymać. Udało się.
Planowana droga ma przebiegać obok północnej i południowej bramy zakładu Orlen Południe. Atutem tego rozwiązania ma być bezpośrednie połączenie zakładu w Jedliczu z budowaną S19, czyli Via Carpatią.
Orlen Południe zainwestuje znacznie ponad miliard złotych w budowę instalacji do produkcji bioetanolu w rafinerii Jedlicze. Ta budowa już się rozpoczęła. To jest bardzo ważne, ponieważ rafineria Jedlicze będzie się rozwijać. Będą nowe miejsca pracy, będzie duża tutaj produkcja. To jest dla nas bardzo ważne i strategiczne, nie tylko dla Podkarpacia, ale także dla Polski.
Jest to proces tworzenia bardzo poważnej inwestycji z najnowszymi technologiami. No i do tego po prostu dobudowana droga spowoduje, że nie będzie z tego tytułu uciążliwości dla mieszkańców gminy Jedlicze, powiatu krośnieńskiego.
Nowa droga pozwoli na ominięcie przez samochody ciężarowe centrum Jedlicza, przez które prowadzi dojazd do zakładu. Takie rozwiązanie odciąży ulicę Brzozową i Rejtana, o co wnioskowali mieszkańcy. Informacje o środkach na budowę drogi przekazał prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński podczas spotkania w Jedliczu. Na spotkaniu padło pytanie o drugą ważną inwestycję w regionie – budowę zbiornika retencyjnego Kąty Myscowa w gminie Nowy Żmigród.
Wiem, że jest ten program i na pewno ten zbiornik w ramach tego programu powstanie i te inne na południu Polski też, bo powtarzam, mamy najmniej wody w Europie ze wszystkich państw. Jest już zjawisko stepowienia, chociaż akurat nie tutaj, tylko w Wielkopolsce i musimy to zrobić i to zrobimy.
Będzie to zbiornik retencyjny i przeciwpowodziowy. Ma liczyć 450 hektarów i pomieścić 65 milionów metrów sześciennych wody.
13 października obchodziliśmy Dzień Ratownictwa Medycznego. Choć z lekkim opóźnieniem, to pracownicy Samodzielnego Publicznego Pogotowia Ratunkowego w Krośnie oraz zaproszeni goście nie zapomnieli o święcie medyków. Była to okazja do podziękowań i wyróżnień dla tych, którzy niosą codzienną pomoc pacjentom.
Myślę, że to jest takie święto, gdzie warto przynajmniej raz do roku docenić fachowość panów, ich pracę, ich serce, ich zaangażowanie.
Ostatnie 2 lata pracy w dobie pandemii COVID-19 na pewno nie były łatwym okresem.
Ratownicy stanęli na wysokości zadania i myślę, że byliśmy jedną z grup, która była na tej przysłowiowej pierwszej linii frontu. To my pierwsi wyjeżdżaliśmy, my byliśmy ubrani w kombinezony, my jak gdyby ratowaliśmy wszystkich potrzebujących, a dopiero w następnej kolejności byli ci pacjenci, prawda, czy potencjalni pacjenci odwożeni do innych jednostek medycznych.
Podziękowanie za ciężką pracę otrzymało kilkunastu ratowników, m.in. pan Andrzej Głodziak, który w karetce pracuje od ponad 30 lat.
To nie jest zwykła praca, trudno to nawet określić słowami. To jest powołanie połączone nieraz z poświęceniem, praca ciężka, ale też satysfakcjonująca.
Ratownicy medyczni biorą udział w szkoleniach i kursach, które pozwalają im jeszcze lepiej pełnić służbę.
Ta praca wymaga nieustannego podnoszenia kompetencji i doskonalenia zawodowego. Wiedza, nauka cały czas się bardzo szybko rozwija, w związku z tym musimy nadążać za zmianami w wytycznych i udoskonalać naszą pracę.
Wśród osób, które dziękowały ratownikom za codzienną pracę, byli posłowie Piotr Babinetz i Joanna Frydrych.
Chcę im życzyć, przede wszystkim wyrazić ogromny szacunek i uznanie za to, że oni są, że podejmują się tak ważnego i trudnego zadania. To jest, można powiedzieć, ich wielka misja, którą pełnią bardzo dobrze i życzę im z całego serca przede wszystkim dużo, dużo zdrowia, bo żeby mogli ratować życie, muszą przede wszystkim sami być zdrowi i w pełni sprawni, w pełni do działania.
Samodzielne Publiczne Pogotowie Ratunkowe w Krośnie zabezpiecza 4 powiaty województwa podkarpackiego: krośnieński, jasielski, ropczycko-sędziszowski oraz strzyżowski. W sumie ten obszar zamieszkuje około 400 tysięcy mieszkańców. Krośnieński magistrat przy współpracy z Radą Seniorów w Krośnie zorganizował kolejną edycję Sejmiku Senioralnego. Głównym punktem obrad było bezpieczeństwo osób starszych i zagrożeń, z jakimi mogą się spotkać. Sejmik to jeden z wielu elementów opieki senioralnej w Krośnie, realizowanej przez samorząd.
Analizujemy struktury społeczne mieszkańców miasta Krosna i widzimy, jak w ostatnich latach zwiększa się nam grupa seniorów i tych seniorów zgodnie z ustawą, czyli powyżej 65 roku życia i tych seniorów, którzy są już seniorami, bo przeszli na emeryturę z różnych powodów i dlatego coraz więcej działań samorządowych jest dedykowanych właśnie na zapewnienie godnej starości, na zapewnienie dużych form jakby aktywności dla seniorów. Stąd już dzisiaj szósta edycja Sejmiku Senioralnego, który jest jakby jednym z elementów kreowanej polityki senioralnej.
Sejmik to jest coś takiego jak na wzór dawnych sejmików magnackich, szlacheckich się zbierano i po prostu pewne pomysły przynoszono, więc dzisiaj seniorzy tak licznie, którzy dopisali, mają odpowiednią predyspozycję do tego, żeby w tej grupie się spotkać i przede wszystkim wyartykułować te sprawy, które dla nich są istotne.
W tym roku sejmik odbywał się pod hasłem Świadomy senior, bezpieczny senior. Główne zagadnienia, które były poruszane podczas spotkania, dotyczyły zagrożeń ze strony oszustów, bezpieczeństwa w domu oraz ryzyka przemocy wobec osób starszych.
Niejednokrotnie nawet sami seniorzy nie zdają sobie sprawy z tego, jak wielka ilość zagrożeń na nich czyha. Przede wszystkim mamy tutaj do czynienia z przestępstwami oszustw. Oszuści wymyślają coraz to nowe sposoby na to, żeby przechytrzyć seniorów, żeby wydobyć ich oszczędności i są w tym niestety coraz bardziej skuteczni. Dlatego też rola policji o przede wszystkim informowaniu osób o tym, w jaki sposób można przeciwdziałać tego typu zjawisku, w jaki sposób bronić się przed oszustami i w jaki sposób skutecznie temu przeciwdziałać.
W sejmiku wzięło udział w sumie 140 osób. Byli to krośnieńscy seniorzy, przedstawiciele różnych organizacji, stowarzyszeń i grup społecznych. XVI-wieczne piwnice zlokalizowane na dukielskim rynku przeszły gruntowną rewitalizację. Prace trwały rok. Odrestaurowane pomieszczenia były przez wiele lat nieużywane i zaniedbane.
To są piwnice przedprożowe zachodniej pierzei Dukielskiego Rynku. Prace dotyczące remontu tych piwnic rozpoczęły się ponad rok temu, trwały od jesieni ubiegłego roku. W tym momencie jesteśmy już po odebraniu tych prac.
Piwnice mają być atrakcją turystyczną. Mają się tam odbywać różnego rodzaju wydarzenia kulturalne.
Myślę, że w następnym sezonie turystycznym turyści będą odwiedzali, ale cały czas jeszcze myślimy nad uatrakcyjnieniem tych piwnic. Są takie plany, aby zakupić tutaj gadżety związane <laughs> z winem, czyli chodzi o składowanie wina, czyli beczki wina, inne akcesoria, które można będzie w tych piwnicach obejrzeć.
Odrestaurowane XVI-wieczne piwnice to nie wszystko, ponieważ magistrat chce kompleksowo zrewitalizować rynek w Dukli.
Jest to kolejny etap Rewitalizacji Dukielskiego Rynku. Zaczęliśmy od skweru, tak zwanego skweru węgierskiego. Kolejnym etapem są piwnice, w których właśnie jesteśmy. I w przyszłym roku, początkiem przyszłego roku chcemy rozpocząć kolejne etapy rewitalizacji, czyli wymianę płyty rynku. Udało nam się pozyskać blisko 3 miliony 200 tysięcy złotych z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Na piwnicę wystarczyło, mieliśmy nadzieję, że wystarczy na dalszą część rewitalizacji rynku. No niestety wzrost cen spowodował, że będziemy musieli sporo do tego dołożyć.
A na koniec zaproszenie na 43. Krośnieńskie Spotkania Teatralne.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie z Regionalnego Centrum Kultur Pogranicza i zapraszam na 43. spotkania teatralne. Zaczynamy w niedzielę 6 listopada spektaklem Sienkiewicz Greatest Hits. Z dużym przymrużeniem oka potraktowana jest twórczość Sienkiewicza. Reżyserował to Krzysztof Materna i sam Mickiewicza w tym spektaklu gra. Następny spektakl 22, Boska z Teatru Ludowego, opowiadająca historię najgorszej śpiewaczki świata, Florence Jenkins. Znakomicie wyreżyserowana, znakomicie zagrana i zafałszowana, bowiem Florence Jenkins nie wydała ani jednej czystej nuty przez całe życie. Kończymy Madame Pielińską. To jest historia nauczycielki muzyki, która ukochała muzykę Chopina i na scenie będziemy gościć również Ledę Ledow, znakomitą pianistkę, którą już znamy w Krośnie, a cały spektakl jest 50-lecie pracy artystycznej Joanny Żółkowskiej, znakomitej artystki dramaturgicznej, telewizyjnej i filmowej.